Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział niektórym, co myśleli o sobie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili, tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił: Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy albo jak i ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, celnik odszedł do domu usprawiedliwiony, nie faryzeusz. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, wywyższony będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak ten celnik. Dziękuję, że zachowuję wszelkie przepisy prawa żydowskiego, że daję dziesięcinę ze wszystkiego, co wyrośnie na moim polu. I ta litania tu w Ewangelii według świętego Łukasza jest w porównaniu z tymi opisami, które są w innych Ewangeliach, stosunkowo krótka. W tamtych ów faryzeusz zarozumiały całą litanię wymienia, jaki to jest wspaniały, bo zachowuje wszystko bardzo dokładnie według starotestamentalnego prawa. I moglibyśmy powiedzieć, moi drodzy, że ci, którzy zostali na płaszczyźnie Starego Testamentu, a nie uwierzyli Chrystusowi, w gruncie rzeczy po dzień dzisiejszy wypełniają bardzo drobiazgowo wszystkie przepisy prawa, tak jak o tym mówił ów faryzeusz. I co było największym grzechem owego zarozumiałego faryzeusza, który sam sobie udzielał osądu, jaki jest sprawiedliwy. I w gruncie rzeczy trudno się dziwić, że, moi drodzy, ludzie z tego rodzaju poziomem zarozumiałości to w gruncie rzeczy już Pana Jezusa nie potrzebują.
sami dla siebie są najwyższym autorytetem. I w gruncie rzeczy potrafią wiele tych bardzo drobiazgowych przepisów zachowywać nieprawdopodobnie skrupulatnie, ale jednocześnie odnosić się do innych ze straszliwym zarozumialstwem i właściwie każde słowo jest w ich ustach straszliwym poniżaniem innych ludzi. Moi drodzy, nie przez przypadek to słowo faryzeusz weszło do naszego słownika, do naszego języka właśnie jako synonim ludzi nieprawdopodobnie zarozumiałych, pysznych, a jednocześnie noszących w związku z tym w sobie tę straszliwą pogardę dla innych. W gruncie rzeczy właściwie w każdym pokoleniu i w każdym miejscu na kuli ziemskiej nie brakuje takich ludzi, dla których jakieś formy religijności no, są właściwie chyba tylko po to, żeby umacniać się w przekonaniu, że są, jak to sami wyrażają, jak my w ojczyźnie naszej tego doświadczyliśmy, jeśli chodzi o dosyć liczną grupę sędziów, bo te słowa, które przytoczę za moment, nie padły w jakiejś prywatnej rozmowie, tylko na zjeździe prawników, których na tym zjeździe było kilka tysięcy. I wtedy padły te słowa z ust sędziwej już przecież ponad osiemdziesięcioletniej sędziny, że mianowicie padło określenie, jeśli chodzi o to środowisko, że jesteśmy najwyższą kastą. Tak to określiła. Najwyższą kastą. Ów faryzeusz w gruncie rzeczy wyraził to jeszcze inaczej. Dziękuję Ci, Boże, że nie jestem jako inni ludzie, szczególnie jak ten celnik. Tak, najwyższa kasta. I co więcej, owa pani dodała jeszcze, co ją trzyma przy życiu. I określiła to w ten sposób, że trzyma ją przy życiu pragnienie zemsty, że chce doczekać chwili, kiedy nasyci się widokiem zmiażdżenia tych innych i że ta najwyższa kasta zapanuje nad wszystkim. Tak, powtarzam, nie brakowało tego rodzaju ludzi za czasów Chrystusa, nie brakowało w każdym pokoleniu w dziejach ludzkości od czasu grzechu pierworodnego, nie brakuje i dzisiaj także w ojczyźnie naszej. I z tej racji to słowo faryzeusz jest synonimem tego straszliwego, i tak by to trzeba nazwać, szatańskiego zarozumialstwa i właściwie straszliwej pogardy dla innych, a właściwie chęci totalnego wykluczenia tych ludzi, czy też, tak jak to widzimy na Ukrainie, wyniszczenia, jak tego doświadczyli nasi przodkowie, w moim wypadku moi rodzice, moi dziadkowie, którzy drugiej wojny światowej nie przeżyli, zostali zamordowani przez Niemców. Dziadek w ten sposób zginął jeszcze we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, zamordowany jako żołnierz broniący ojczyzny, broniący Warszawy. Babcię rozstrzelano na ulicach Warszawy w egzekucji ulicznej. Dziadek nie ma nawet swojego grobu, ma tylko symboliczny grób. To los wszystkich rodzin polskich. Nie ma rodziny, w której żyjący obecnie również nie żyliby z tym ciężarem duszy, co spotkało naszych bliskich przodków, zarówno ze strony Niemców, jak i ze strony Sowietów. I doświadczamy tego ze strony Sowietów w szczególny sposób po dzień dzisiejszy. Bo dobrze wiemy, że te słowa wypowiedziane przez prezydenta Rzeczypospolitej Lecha Kaczyńskiego w stolicy Gruzji, że teraz chcą wykończyć Gruzję, a za moment będzie Ukraina, a potem kraje bałtyckie i także Polska. Tego rodzaju zarozumialstwo i pogarda dla innych w ten właśnie sposób skutkuje. Chodzi o totalne wyniszczenie, o tę zbrodniczość, która kryje się, się w sercu i chęć unicestwienia tych, których uważa się za innych, czy też tych, którzy nie chcą się podporządkować, nie chcą być jedynie sługami Panów. Moi drodzy, Pan Jezus w dzisiejszej liturgii również mówi o kimś, kto w owych czasach, pełniąc zawód celnika, był przez Żydów traktowany jako ktoś najgorszy, wręcz synonim zdrajcy. Był traktowany w sposób straszliwy. A tymczasem Pan Jezus do grona swoich apostołów, dwunastu, powołał również celnika. I pomimo, że ci nastawieni faryzejsko mieli mu to za złe, że przyjmuje zaproszenie celników i przychodzi do ich domów, to, moi drodzy, Pan Jezus to czynił. Przyszedł, by ratować wszystkich ludzi. I między innymi w domu celników doświadczał niejednokrotnie nawróceń i postanowień pójścia drogą, którą Bóg ukazuje. Tak jak ten, który w Jerychu, pomimo że był jednym z najważniejszych ludzi w Jerychu i bardzo majętnym jako celnik, to nie bacząc na to, że po prostu po ludzku rzecz biorąc, gdy wejdzie na drzewo, to się strasznie ośmieszy. To on to uczynił, bo chciał przynajmniej zobaczyć Jezusa i wszedł na drzewo. A Pan Jezus, przechodząc, właśnie zatrzymał się przy tym drzewie i mówi: zejdź prędko, bo dzisiaj chcę być w twoim domu. I poszedł do niego wraz z innymi. I tam w domu Pan Jezus od tego człowieka usłyszał słowa, że jeżeli kogokolwiek skrzywdził, pragnie w czwórnasób wynagrodzić i że chce iść od tej pory wiernie śladem Zbawiciela. A ów celnik z dzisiejszej Ewangelii, jak słyszeliśmy, gdy przyszedł do świątyni, nawet nie śmiał swego wzroku podnieść w górę do nieba i bijąc się w piersi, mówił nieustannie: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Nie wynosił się nad nikogo. Miał świadomość, którą powinien mieć każdy człowiek stający przed Bogiem. Kim ja jestem przed Twoim obliczem? Prochem i niczym. Cytuję Mickiewicza oczywiście z trzeciej części Dziadów. Kimże ja jestem, by w zarozumialstwie swoim osądzać nawet samego Boga, czy też w swojej gnuśności i swawoli, łamiąc wszelkie zasady, w gruncie rzeczy dawać świadectwo, że dla mnie ktoś taki się nie liczy. A jeżeli zachowuje się jakieś zwyczaje religijne, to w gruncie rzeczy jest to tylko swego rodzaju zagrywka pod publiczkę. I jesteśmy tego świadkami, także w ojczyźnie naszej w chwili obecnej, że na jednym zgromadzeniu kładzie się chleb i mówi, że to przodkowie czynili znak krzyża na tym chlebie, a z drugiej strony za moment, tak przy już innym zgromadzeniu, z wielką zarozumiałością mówi się, prawda, że kryterium zapisywania na listę wyborczą w najbliższych wyborach będzie wydawanie wyroku na dzieci już poczęte, żyjące pod sercami swych matek. Ale według tego rodzaju ludzi to prawo do życia mają tylko dzieci chciane i im od chwili poczęcia, tak zresztą jak przewiduje to konstytucja obecna, jak przewiduje prawo rodzinne, przysługują wszystkie prawa. Łącznie z tym, że trzeba zrobić wszystko i nie liczą się pieniądze, nawet największe, jeżeli jest możliwość ratowania chorego dziecka w łonie matki, to czyni się i to ogólnospołeczne zbiórki, żeby zebrać miliony na najdroższe leki czy na najdroższe operacje. Nie bacząc na to, że trzeba wydać również straszliwe sumy, żeby można było dotrzeć tam, gdzie te operacje są możliwe. Dziecko chciane ma wszelkie prawa w kategoriach tych ludzi. Natomiast tak zwane dziecko niechciane można unicestwić. Można potraktować jak nic nieznaczący zabieg. Co więcej, można nawet, jeśli chodzi o młode dziewczyny, które nie ukończyły nawet jeszcze szesnastego roku życia, domagać się tego, żeby na obozach wakacyjnych profilaktycznie podawać im pigułki aborcyjne. I to jest moralność tego rodzaju ludzi. Religijność bez żywego odniesienia do Pana Boga, bez miłości wobec Zbawiciela. Czysta formalność i jedynie gra pozorów. I stykamy się, moi drodzy, właściwie prawie każdego tygodnia z tego rodzaju zachowaniami. Bo na początku minionego tygodnia człowiek, który w odniesieniu do nas, Polaków, niejednokrotnie i to szczególnie za granicą, wyrażał się o Polakach w sposób straszny. Nawet śmiał powiedzieć za granicą, że on na przykład we Włoszech, nawet gdy idzie z Polakami, nie chce używać języka polskiego, bo się wstydzi, bo się wstydzi za ten motłoch. Uważa siebie za najwyższy autorytet i w wielorakich sądach straszliwa pogarda dla innych ludzi, a dla swojej kasty jako celebryta uważa, że to są najwspanialsi. Ci, którzy mu przytakują. Ten biedny człowiek, jak słyszeliśmy, spowodował wypadek, jadąc samochodem i będąc pijany. Ale to mało. Ten wielki autorytet minął leżącego, poranionego człowieka i chciał uciec z miejsca wypadku, nie udzieliwszy pomocy i ratunku. Znalazł się inny kierowca, który pojechał za nim, zajechał mu drogę. I tylko dlatego wiemy, kto to jest. I moi drodzy, jeśli chodzi o tego człowieka, jeśli chodzi o jego środowisko, także jego rodzinę, jego syna, który żyje tu na terenie naszej parafii i też zasłynął straszliwym paszkwilem na temat tych, którzy zginęli nad Smoleńskiem. I uczynił to publicznie, wypowiadając słowa tego paszkwilu, a środowisko się zaśmiewało. Pełna sala, gala autorytetów. A w chwili obecnej przez ust tych ludzi usłyszeliśmy choćby najskromniejsze przepraszam. Najchętniej przemilczeć wszystko i jeszcze mieć za złe, że ktokolwiek porusza ten temat i że winien jest ktoś, kto porusza ten temat. I to już jest największa zbrodnia, że wydobywa się na światło dzienne popełnione zbrodnie. I także w tym tygodniu, moi drodzy, może nawet niektórzy z was o tym jeszcze nie wiedzą, bo też ten człowiek, który chce pełnić najwyższe funkcje w państwie polskim, w wolnej Polsce i który wraz z innymi nazywa siebie totalną opozycją i wtedy, kiedy już rządzili przez osiem lat, a właściwie także w różnych konfiguracjach i wcześniej, to de facto, jeśli chodzi o troskę o ludzi najbardziej potrzebujących, to słyszeliśmy, że pieniędzy nie ma i nie będzie. A także, jeżeli, no to pracujcie do sześćdziesiątego siódmego roku. Także kobiety, także kobiety. A w ślad za tym, w gruncie rzeczy, rujnowanie ojczyzny, wyprzedaż wszystkiego, co było możliwe i doprowadzenie do bankructw uczciwych producentów w ojczyźnie naszej. Tak jak to było przy budowie autostrad, które miały być zrobione na Mistrzostwa Europy, które były również w Polsce wtedy, w dwa tysiące dwunastym roku. Autostrady niezbudowane, a polscy podwykonawcy zbankrutowali. Bo tych, którzy wybrano na głównych wykonawców, ogłosili plajtę i szukaj wiatru w polu. A w tej chwili totalna opozycja. Żadnego programu poza tym, że trzeba wszelkimi sposobami zdobyć władzę, bo zostaliśmy desygnowani przez Niemców, żeby skolonizować Polskę. I w gruncie rzeczy, jeśli chodzi o kampanię, która się toczy, wszystkie chwyty dozwolone. I myślał biedny ten człowiek, że wytacza najcięższe działa, że szczególnie jeśli chodzi o młode pokolenie, które już nie pamięta, bo byli dziećmi, gdy rządził, że można każde kłamstwo powiedzieć, nawet najbardziej bezczelne. I chciał oprzeć cały wywód na tym, żeby swoich adwersarzy oskarżyć, że są współpracownikami Putina i reprezentują jego, owego Moskala, tutaj w ojczyźnie naszej. I zwołał wielką konferencję i powołał się na świadka, którego nawet nazwał małym świadkiem koronnym, żeby przytoczyć, żeby poprzeć swoją tezę. Tymczasem okazało się, że są dokumenty od wielu lat. Ten człowiek był przesłuchiwany, dokumenty są i ujawnione dokumenty na skutek tych oskarżeń owego człowieka. W tych dokumentach jest mowa o tym, że ów główny oskarżyciel brał straszliwe łapówki. O jednej z nich, o której była mowa, sześćset tysięcy euro. Mówię w szczegółach, moi drodzy, bo jak wspomniałem, ten człowiek nie miałby szansy bytu gdziekolwiek indziej w świecie, ale tutaj ma za sobą cały szereg mediów, które w chwili, kiedy rządził, były wszystkie w jego ręku i w zasadzie te najbardziej znaczące ogólnopolskie jednym tonem mówiły. I teraz też, oprócz w zasadzie telewizji polskiej, wszystkie inne, także w minionym tygodniu. Milczą, jeśli chodzi o istotę problemu, natomiast oskarżają tych, którzy wydobywają prawdę na powierzchnię. Tak. I to są ci sprawiedliwi, to są te najwyższe kasty, to są ci jedyni, którzy mogą sprawować władzę. Natomiast dla innych straszliwa pogarda. A my, moi drodzy, gdy przychodzimy do świątyni na Eucharystię, nie przez przypadek zaczynamy, podobnie jak ów celnik z dzisiejszej Ewangelii. Boże, miej litość dla mnie, grzesznik, oczyść nas, Panie. Dokonaj cudu uzdrowienia wewnętrznego, duchowego, bym mógł służyć Tobie, naszemu jedynemu Panu i Zbawicielowi, całym swoim życiem, a bliźnim tak, jak chciałbym, by i oni mnie traktowali. Amen. Natchnieni Słowem Bożym wołajmy: Panie, przyjmij nasze uwielbienie i dziękczynienie, które zanosimy każdego dnia, ale szczególnie w ostatnich dniach, gdy świętowaliśmy rocznicę wyboru Karola Wojtyły na papieża Jana Pawła drugiego. Dziękujemy, Panie, że nam go dałeś, a on ofiarował nam samego siebie, będąc Twoim posłańcem, będąc świętym, największym z rodu Polaków. Przyjmij, Panie, nasze uwielbienia i dziękczynienia za te wielkie dary Jego posługi w czasie bardzo długiego pontyfikatu i dla nas, i dla Polaków, i dla całego świata. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, dziękujemy za księdza Jerzego Popiełuszkę, męczennika, który dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku porwany i potem zamordowany w sposób straszliwy przez okrutnych siepaczy komunistycznych. Ciało tak zmaltretowane, że nawet najbliższa rodzina nie była w stanie go rozpoznać w prosektorium. Dziękujemy, Panie, że wytrwał do końca i stał się dla nas wszystkich umocnieniem na wszelkie próby i doświadczenia i prześladowania systemu komunistycznego. I wołamy, Panie, o oczyszczenie ojczyzny naszej z tych wszystkich, których żadna sprawiedliwość nie dosięgła, bo krótko mówiąc, dba o to najwyższa kasta. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie, przyjmij nasze dziękczynienia za tych wszystkich, którzy podjęli wielki wysiłek naprawy Rzeczypospolitej, że ukrócono straszliwą grabież ojczyzny naszej, mierzoną setką miliardów każdego roku. Dziękujemy za tę posługę wobec narodu polskiego, szczególnie najuboższych, o których pamięta się i troszczy na wszelkie możliwe sposoby, by te skutki pandemii, a teraz i wojny spowodowanej przez Putina nie pogrążyły nas. Przyjmij, Panie, nasze dziękczynienia, a jednocześnie wołamy o łaskę nawrócenia dla tych, którzy nazywają siebie totalną opozycją, a w rzeczywistości tymi, którzy wysługują się obcym mocarstwom. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Tobie, Panie, zawierzamy naszych chorych i cierpiących. Wołamy za tych wszystkich w naszych rodzinach, którymi codziennie się opiekujemy, czy to w naszych domach, czy w szpitalach, czy w hospicjach, czy w domach opieki. Panie, spraw, abyśmy nigdy nie zapominali o naszych bliskich potrzebujących pomocy i także spraw, abyśmy nie ustawali w pomocy dla Ukrainy, dla tego narodu straszliwie krwawiącego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wołamy również o łaskę nawrócenia dla straszliwych najeźdźców i ludobójców, którzy napadli Ukrainę. I wołamy o to, aby szczególnie na zachodzie Europy, tuż za naszą zachodnią granicą, nie udawano, że się pomaga, ale by przychodzono z rzeczywistą pomocą. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Usłysz, Panie, nasze modlitwy za świętej pamięci Marię Fraś i wszystkich bliskich nam zmarłych. Okaż im, Panie, swe miłosierdzie i przyjmij do grona swoich wiernych w niebie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Usłysz, Panie, nasze wołania i napełnij nas swoją mocą i darami Ducha Świętego, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.